Jak być autentycznym? To odwieczne pytanie, na które spróbuję dzisiaj odpowiedzieć. Znalazłem kilka sposobów na to, żeby tę autentyczność uzyskać. To jest trudne, ponieważ autentyczność przychodzi z czasem. Natomiast można to trenować. Po pierwsze, kup sobie story cubesy. To takie kostki z obrazkami. Rzucaj, element losowości niech będzie, i zacznij opowiadać historię lub cokolwiek związanego właśnie z tymi obrazkami. W różny sposób, na przykład bardzo szybko, albo bardzo wolno, albo zły bądź, albo bądź podekscytowana. Zacznij wchodzić w rolę, improwizuj. Mów pięć minut, trzy minuty, dziesięć minut, żebyś uczył, uczyła się mieć tę presję na sobie, że musisz coś mówić. To jest wyjście ze strefy komfortu. Nie uczą nas mówić w szkołach. To jest rzecz jasna. Dlatego my się boimy, stresujemy. Nie jesteśmy sobą, kiedy ktoś na nas patrzy, a my musimy coś mówić. Dlatego najpierw trenujemy mówienie. Drugie ćwiczenie polega na tym, zbierz sobie kilka osób, przyjaciół, znajomych, ewentualnie weź sobie rodzinę, męża, żonę, dzieci i zacznij do nich mówić. Zobaczysz, że się będziesz przyzwyczajała do tego, że mówisz do kogoś, komuś coś. No i trzecia rzecz to jest niwelowanie stresu, likwidacja stresu. No jak to zrobić? Jest kilka technik na to. Ja na przykład radzę tak, żeby po pierwsze sobie poddychać, pójść wcześniej do parku albo gdzieś na spacer, a po trzecie przyjść na tą scenę kilkanaście minut wcześniej, piętnaście minut wcześniej i pochodzić po niej, poczuć ją, powąchać, zobaczyć, gdzie będą siedzieć ludzie, gdzie będzie audytorium, gdzie może będą ewentualne kamery, czy mam mikrofon, czy nie mam i tak dalej. Żeby ten stres związany z tym, że jest przed wystąpieniem, zszedł do minimum. A potem to już trema, a trema pomaga.